Girl, you always solve problems, and you just never solve them. 'Cause you always in drama. It's alarming, it's alarming. Girl, I just need clarity. Can you just let me breathe? Oh.
Cześć, siemaneczko, witam wszystkich serdecznie, ja jestem Oskar i witam was w kolejnej odsłonie naszej serii top dziesięć driftów, czyli dziesięć najlepszych na świecie klipów, które podbijają nasz driftingowy internet. Eneba jak zwykle zaskakuje. Co powiecie na Hogwarts Legacy albo Forspoken? Wystarczy, że wejdziecie w link, który macie standardowo podany w opisie. Otworzy wam się strona eneba kropka com, na której będziecie mieli do wyboru bardzo dużo możliwości, duża ilość gier. No dobra, ale załóżmy, że jesteście dalej przekonani tylko do gier wyścigowych, no to na przykład Assetto Corsa Ultimate Edition jest za pół darmo na tej stronie. Zapraszam, link podany w opisie. Dzisiejsze klipy są klipami starszymi. Nawet zdarzyły się jeszcze takie z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, także miałem w czym wybierać, bo maili się uzbierało naprawdę dużo. Pewnie jak to oglądacie, jestem teraz na urlopie, także zostawcie łapkę w górę na samym początku filmu, żeby mi się fajnie zrobiło, będąc poza domem i widząc, że kurna, ten film fajnie się ogląda. Ja już nie przedłużam za to i zapraszam was na dziesiąte miejsce, a dzisiaj będzie się działo i będzie dużo Assetto Corsy. No i dzisiejsze zestawienie otwiera nam Klusek cztery trzy dwa jeden, który gra w Torque Drift S piętnaście. No dziesiąte miejsce dlatego, że to po prostu Torque Drift, bardzo fajna gra swoją drogą, arcade'owa, taka wiecie, przeportowana z telefonu nawet na komputer. Grałem, polecam, jeżeli ktoś chce zająć sobie długie wieczory, powiedzmy przy kawce, mm, czy przy jakichś ciasteczkach, no to bardzo fajna, odprężająca gra, bo można się w niej po prostu świetnie pobawić. Nie jest trudna, nie wymaga od nas żadnych umiejętności, także dlatego można się przy niej świetnie bawić. A koledze Kluskowi cztery trzy dwa jeden dziękuję za nadesłanie tego klipu. Bardzo fajny samochód swoją drogą, to jest chyba z jakiejś gotowej paczki czy gotowego D L C, coś takiego. Na dziewiątym miejscu mamy Mieli. Nie wiem kogo mieli, albo kogo nie mieli, albo co mieli, ale tutaj my mamy My Summer Car i Satsume. Totalnie nie ogarniam tej gry, w sensie wiecie, nigdy w nią nie grałem. No nie jest jakaś tam podobno najłatwiejsza, no bo trzeba znać jednak gdzieś tam mechanikę samochodu. No ale nieważne co do driftu, no to tu zbyt dużo driftów nie mamy, nie? Ale pamiętajmy, że to jest chyba auto z napędem na przód. Także dużo rzeczy tutaj nie zdziałamy i chyba nawet to widać, że ona jest napęd na przód, bo jak kolega dodaje gazu, no to wynosi go no na zewnątrz, nie? Więc go pcha do przodu, no ale coś tam się udaje, fajnie, wiadomo, nie jest to gra do driftu, ale musiałem to dołączyć do dzisiejszego zestawienia, bo Satsumy to chyba jeszcze nikt nie wysyłał nigdy.
Miejsce ósme prezentowane jest przez Matiego. Mamy Drift Playground, ale jeszcze w takiej wersji chyba go nie mieliśmy, czyli wiecie, taka mocno zamglona. I słuchajcie, bardzo fajny skyline z Infinite, e, tymi, wiecie, światłami, plus jeszcze e, prawy reflektor, ten niższy nam tak, taki, tak wiecie, oscyluje, tak jak mamy radary na przykład w samolotach czy innych łodziach podwodnych. E, bardzo fajnie to wygląda, bardzo fajny samochód, bardzo podobają mi się te reflektory zmodowane w Nissanach, bo czy to R trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, czy G T R R trzydzieści pięć ma te takie okrągłe, to ludzie tam właśnie wrzucają takie te lustra nieskończone. Bardzo mi się to podoba, fajnie to wygląda, no i tutaj tym bardziej mi to, mi to pasi. Kolega napisał w mailu, jaka to paczka samochodu, ale niestety nie pamiętam. Ale jak ktoś zna, no to może napisać w komentarzu, to pobiorę i sobie pogramy na streamie na przykład. Smutny chlebek, który zapomniał wyostrzyć samochód, tylko ma wyostrzony, e, background tło. E, jedzie sobie E trzydzieści sześć z paczki D C G P bodajże dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Em, no i mamy tutaj D C G P Karpacz, y, mapkę, która nie należy do najprostszych, e, dlatego też wrzuciłem go na miejsce siódme, bo właśnie w tym miejscu niestety, ale kolega dość bardzo tutaj musiał korektę zrobić. No niestety, ale jest to trudne, ja, ja czuję twój ból, smutny chlebek, też byłbym smutny. Miejsce szóste należy do Mlekołaka, który podesłał nagranie z Porszaka dziewięćset jedenaście starej, która ma dźwięk chyba z jakiegoś auta D C G P. Normalnie totalnie nie pasuje dźwięk do tej Porszawki. Dajcie znać w komentarzach, co wy na ten temat myślicie, ale moim zdaniem totalnie tutaj to nie pasuje. A no i kolego, dzisiaj za karę jesteś na miejscu szóstym, a nie wyżej, bo naprawdę fajnie driftujesz, bo nie aktywowałeś systemu Windows i razi mnie ten watermark w dolnym prawym rogu, także popraw się na następny raz, aktywuj Windows, a będziesz może na miejscu czwartym albo trzecim. A co do przejazdu, to spoczko, latasz bokiem, gdzieś tam umiesz, nie wiem czy jeździsz na kierownicy czy na padzie, ale chyba w mailu napisałeś, że kierownica, jeśli tak, to bardzo fajnie, graficznie wygląda to u ciebie nienagannie, no tylko te Porsche ma dźwięk hmm, beznadziejny. No i patrzcie, jak to szybko leci. Pierwszą piąteczkę zamyka nam Zanuary, prawie jak January jest takie imię w, w Polsce, który jeździ S piętnaście z paczki D C G P, nie tegorocznej, tylko starszej, znaczy już w sumie też jest ubiegłorocznej, no ale jeszcze starszej, nie sezon dziewięć. Plus mamy tutaj mapę w Toruniu, też z poprzedniego sezonu, nie aktualnego, który dopiero co się skończył dziewiątego, bo mieliśmy zmieniony layout. No nawet fajnie lata, gdzieś tam widziałem, że no nie dociąga do, do końca na ścianach. Myślę, że bardziej latał kolega bezpiecznie, żeby się nie rozwalić, co w sumie nawet było dobrym rozwiązaniem, dlatego myślę, że piąteczka zasłużona.
Nie no, młody to tu S piętnaście wjechał po całości, słuchajcie, on się nie pierdzieli. W zakręt wjeżdża jak nóż w masełko, słuchajcie. Miejsce czwarte dzisiaj, tak, bardzo, bardzo młody człowiek, bo ma młody, młody nick, wysłał mi to nagranie. Bardzo fajny, szybki przejazd, bo nie zdążyłem zmrużyć oka, to już przejechałeś całą trasę, także gratulacje, nic dodać, nic ująć. Bardzo fajne malowanie swoją drogą na tej S piętnaście, bo taki turkusowy, miętowy kolor połączony z białym i czarnym, naprawdę fajnie wygląda. No i ta ławeczka akurat do S piętnaście myślę pasuje. No chyba że to nie jest S piętnaście, tylko tył ma z S piętnaście, nie wiem. Miejsce trzecie też z kopyta Juba na miejscu trzecim w Suprze A dziewięćdziesiąt, paczki drifterskie, bo jest to white body, dziewięćset koni w ogóle. Ja jestem godzien podziwu, bo ziomeczek napisał, że gra na G dziewięćset dwadzieścia, dlatego koniecznie musiałem go wrzucić na trzecie miejsce. Owszem, może i nie dojechał to do, do maksa tej ściany i w ogóle, ale sami przyznajcie, że takim autem na bikernikach na G dziewięćset dwadzieścia to trzeba mieć i dobre ustawienia, cierpliwość i gdzieś tam umiejętność, żeby ogarnąć tę kierownicę na przekładkach i tak dalej, także naprawdę ja <laughs> jestem dumny z ciebie, Juba, że dałeś radę, wyszło ci to płynnie i bardzo ładnie. Ten przejazd ogląda się przyjemnie i nie mam do czego się tu osobiście przywalić, tak wiecie, na siłę. Miejsce drugie należy do Domino dwa dwa siedem sześć. Kolego, ja ci naprawdę bardzo dziękuję za dostarczenie zarąbistego nagrania, bardzo fajnie nagranego, fajne ujęcia porobiłeś, masz piękną S piętnaście, bardzo mi się podoba. Możecie podesłać, słuchajcie, w komentarzach info, co to jest za S piętnaście, z jakiej paki, e, i jaki skin, bo naprawdę chciałbym nią pojeździć sobie, pośmigać, e, poupalać bokiem. Podoba mi się fest. Co do nagrania, bardzo ładnie to wygląda. Gdzieś tam kilka korekt naliczyłem u ciebie, kolego, ale overall twój przejazd naprawdę rządzi. Fajnie to zrobiłeś, przejechałeś bardzo blisko barierek, e, zony, wszystkie zaliczone bardzo blisko ściany, szczególnie na tym ostatnim zakręcie. Naprawdę zarąbiste nagranie, oglądam je z przyjemnością. No i na pierwszym miejscu jest Kaczor i przy jego nagraniu powinienem włączyć takie, wiecie, chilling music, mega stonowane rytmy, jakiś house'ik i tak dalej, bo naprawdę z tym mi się kojarzy to, co wysłał kolega. Bardzo ładny tandemik różnymi e, autkami, mamy tutaj R trzydzieści cztery oraz S trzynaście, bardzo ładne. Osobiście R trzydzieści cztery w tym body średnio mi się podoba. Wiecie, gust jest jak tyłek, każdy ma swój, a moim zdaniem troszeczkę zwieśniaczona fura, ale za to S trzynaście, no nic dodać, nic ująć, c'est magnifique, po prostu jest piękna. No i tak jak wcześniej wspomniałem, no ten tandem jest mega spokojny, bardzo płynny i pasuje, żeby dodać do niego taką chillową muzyczkę, jakieś ciemniejsze klimatki, takie wiecie, sad nights czy coś w deszczu. Naprawdę fajnie mi się to oglądało i gratuluję ci miejsca pierwszego, kolego.
Widzieliście kiedyś arabskie drifty? Jeśli nie, no to w dzisiejszym bonusie, który podesłał nam Queszek, widzicie jego występ pierwszy raz, no jego konkretnie. No ale mamy tutaj <laughs> arabski drift, czyli bardzo duża prędkość i później hurdur, lewo, prawo, lewo, prawo, ale widzę, że chłopaki tutaj latają na zmianę i jeszcze żaden z nich w siebie nie uderzył. Także mówię, kurna, no to jest idealny moment na to, żeby dać to jako bonus, bo zawsze to wygląda dziwnie i śmiesznie, bo no ja bym tego driftem nie nazwał, ale w Arabii Saudyjskiej oni się tym zachwycają, nie? No i wiecie, nawet taka zwykła Corolla czy Toyota Camry się nada do tego, nawet z napędem naprzód, no bo zarządzając masą, chcąc nie chcąc i tak poleci ci bokiem. Za to bonus drugi to jest Wiktor Pro Drifter. No normalnie jest dzisiaj Pro Drifterem na maksa, bo gra w grę o nazwie Drift rosyjską ładą. I wygląda to jak gra na telefon, ale nie wiem, czy to jest na telefon, czy na kompa, możesz, Wiktor, napisać. No ale zarąbista. Chcecie, żebym ograł ją w którymś odcinku? No to dajcie znać w komentarzach, napiszcie tak, chcemy drift rosyjską ładą. No to ja wtedy podliczę takie komentarze, jeśli będzie ich dużo, no to będziemy upalać sobie ładę gdzieś na jakimś blokowisku z garażami z tyłu, nie? No i to by było na tyle. Tak jak mówiłem, że będzie się działo, no to i się działo. Mieliśmy dużo Assetto Corsy, no ale też były jakieś gry, których jeszcze nigdy w życiu na przykład nie widziałem. Gra o nazwie Drift rosyjską ładą mnie rozwaliła, dlatego musiałem dać to jako bonus. Jeszcze raz przypomnę, że jeśli wam się podobało i bo już jest teraz te, jesteście po całym filmie, no to dajcie łapkę w górę, ja będę naprawdę wdzięczny i trzaśnijcie jakiś komentarz. Zresztą zawsze dużo ich pod top dziesięć dajecie, ale możecie da- dać jeszcze taki, wiecie, dla zasięgu. A ja się żegnam, uciekam i pewnie się e, plażinguję gdzieś w Krakowie, w jakiejś Szkocji e, czy innej Szczawnicy. Cześć!
What?